Siema, witam na kanał Gamonie. Będziemy na, na tym kanale nagrywać różne gameplaye, najbardziej z gier multiplayer. Co jeszcze? Tutaj jest fajny gameplay z Hotline Miami. Nie wiem, jeszcze single player. Na przykład Deltarune, jak wyjdzie, nowy chapter. Jeszcze, nie wiem co jeszcze. Na razie.
<clears throat> Siema, ja jestem Wacik, e, ten mądrzejszy od Migdała Slash Tugo i ja wam chcę powiedzieć, że jesteśmy bardzo dobrymi Sigmami i ten kanał będzie się opierać na kserokopiarkach, a więc zostawcie likę i suba. I będziemy tworzyć Discorda raczej w najbliższym czasie. I ja jestem tą większą Sigmą, on jest tą mniejszą, jak coś. No i stworzymy Discorda Gunerzy i tam będzie ogółem bardzo dużo rzeczy. I link raczej będzie w opisie, bo ja będę musiał to chyba montować, nie wiem. Ym, no i sorry za lagi w tle, bo ja mam bardzo dobry komputer i nic mi w ogóle nie ścina. I jestem tu, by was tak zagadać, by to wideo nie poszło na shorta. Co by się stało, bo mój kolega Migdał jest z K B D. I <clears throat> no, popatrzcie się, popatrzcie na mojego klipa z Geometry Dash. Dobra, siema, wbijajcie na Discorda, elo, elo, elo.